Hej, tu ja, D L P S Wideo L P S. Dzisiaj bardzo ważny filmik, ponieważ jestem już rok na YouTubie. I po prostu wzruszam się. I naprawdę dziękuję Wam za to, że cały czas ze mną byliście. Nie rozczulaj się. Kto to powiedział? No dobra, to dziękuję Wam, że byliście przez całą moją tą drogę na YouTubie, mimo że moje filmy nie były takie dobre na początku. Programy czy seriale, jak kto woli. Na przykład Łzy i Koronki albo Familii L P S. One kompletnie mi nie wyszły. Ale teraz postaram się bardziej się starać i to chyba na tyle. Pa!